Witamy Państwa w naszym programie, a witają Państwa Ania Hadaj, Amelia Siuda, Milena Fabisiak i Marcin Szafrański.
Dzień dobry.
Chciałem Was zaprosić dzisiaj na przejażdżkę tramwajem wodnym, ale okazuje się, że jest to niemożliwe.
A dlaczego?
Dzisiaj tramwaj wodny został zabrany z przystani Gosławice i pojechał z powrotem do PKS-u, czyli w miejsce, gdzie został wyprodukowany.
A powód taki?
No, okazuje się, że tramwaj wodny ma trochę wad, ale podobno to nie jest główny powód, dla którego został tramwaj wodny zabrany, no ale myślę, że w najbliższym czasie nie będzie możliwości, żeby tym tramwajem sobie popływać, bo naprawdę wad jest sporo. Jakby ktoś tak spojrzał, to pomyślałby pewnie, że ten tramwaj ma co najmniej rok, a może więcej, a zwodowany został 9 października, więc niecały miesiąc temu, więc
Tak poważnie mówisz, że ja się już przestraszyłam, że zatonął.
<laughs> nie, nie zatonął. Przynajmniej tak mi się wydaje. Widziałem go dzisiaj na żywo, więc nie był zalany, więc to nie chodzi o zatonięcie, tylko o podobno problemy związane z klejem, że nie do końca pewne elementy zostały tak pomocowane. No i wyszło jak wyszło.
No właśnie, bo on wyglądał bardzo nowocześnie i tak bardzo ekskluzywnie, tak, solidnie.
Solidnie. I solidnie.
A to są drobne jakieś usterki takie z lakierem nawierzchniowym, tym klejem, czy jakieś poważniejsze?
Znaczy myślę, że nie są to aż takie bardzo poważne, jakieś konstrukcyjne wady, no ale wygląda to bardzo nieestetycznie, bo poodpadały niektóre elementy, te, które jakby powinny powodować, że tramwaj, znaczy z zewnątrz, tak, tramwaj powinien wyglądać ładnie, a wygląda no, mało ciekawie.
Mhm.
A jest szansa, że jeszcze wróci w tym sezonie, że tak powiem, na wodę?
W tym sezonie nie. No, prezes Dariusz Andrzejewski, prezes PKS-u zapowiada, że tramwaj wypłynie już zreperowany w 100% wiosną przyszłego roku, czyli w tym takim nowym sezonie.
Czyli wsiadać czy nie wsiadać?
Znaczy, nie byłbym aż tak odważny, żeby mówić, ale czy wsiadać, czy nie wsiadać, no jakby twórcy twierdzą, że tramwaj jest jak najbardziej bezpieczny, więc to co się z nim działo, chyba nie wpływa na bezpieczeństwo podróżujących.
Bezpiecznie.
W końcu władze miasta i dziennikarze już wsiedli <laughs> i było dobrze.
Tak, płynęliśmy i było dobrze. Tak. Amelia zresztą też miała okazję na tramwaju trochę postać.
Tak, tak. Bardzo przyjemnie. Polecam. Polecam, tak.
To jeden z tematów, który poruszamy w naszym tygodniku, w najnowszym wydaniu. Jednym z kolejnych tematów jest ten, jak to pewna kobieta z matką złapały bandziora.
A konkretnie oszusta, który działał metodą nie na wnuczka, ale metodą na syna. Tradycyjnie był telefon, ale kobietka była na tyle cwana, że się podszyła pod starszą panią i to tak skutecznie, że No, oszust wpadł, przyszedł do jej domu po prostu i został schwytany przez policjantów. I policjanci przy okazji ostrzegają, bo mimo że bardzo dużo mówi się o tych oszustach działających na wnuczka, nadal są osoby, które odbierają telefony i niestety przekazują pieniądze.
No, ale trzeba przyznać, że kobiety były bardzo odważne, no bo nie każdy pewnie zdecydowałby się na taką współpracę z policją, żeby tych złoczyńców złapać.
Mm. Zaprosił oszusta do swojego domu. One właściwie go zaprosiły.
No ja myślę, że ona była też w jakimś sensie to było to, że oszuści nie dzwonili po raz pierwszy, bo to już był któryś z kolei telefon i ona była przygotowana też troszeczkę, także myślę, że pewnie inaczej by zadziałała, gdyby to było takie zaskoczenie, tak?
Mhm. No właśnie, były wspaniale zorganizowane, bo jak czytałam, to jedna kobieta rozmawiała z tym bandziorem, a druga już dzwoniła na policję, także porozumiewały się jakoś na migi.
Dokładnie. A policjanci w międzyczasie, jak jeszcze rozmowa trwała, już byli w mieszkaniu.
Tak, a trzeba przyznać, że rzeczywiście tych telefonów od oszustów jest bardzo dużo. U mnie w rodzinie też kiedyś taka sytuacja rzeczywiście się zdarzyła, że ktoś zadzwonił i próbował oszukać jedną z bliskich mi osób. Na szczęście się nie udało, bo też ta osoba wykazała się zdrowym rozsądkiem, ale nie złapała oszusta.
Ale nie złapała oszusta.
<laughs> Nie.
Nie?
A tutaj.
A ja też właśnie moich zawsze ostrzegam, żeby uważali na takie telefony, bo no, po co dać się oszukać?
Mhm.
Że warto ten tekst przeczytać, tak ku przestrodze zachęcamy do lektury i oczywiście zachęcamy do oglądania nas już za tydzień. Do zobaczenia.